Siemaneczko, z tej strony NaCzos i witam was w serii Battlefield 5. A wraz ze mną jest gościnie KaczyPiotrek.
Siemanero.
Siemaneczko, KaczyPiotrek jest jeden z najlepszych graczy z mojego plutonu The Crew. Także na pewno wam pokażę parę sztuczek, bo ma bardzo dużo doświadczenia, jeżeli chodzi o Battlefielda 5, także zapraszamy do oglądania.
Nie, żebym nie miał co robić.
Tak. <laughs> Nie, on tak po prostu siedzi codziennie i gra, nie? I łupie.
<laughs> Uwaga, tam będą snajperzy od Bravo. Na pewno, na prostej.
No, no. Dobra, D przejęte. Także jest ok. Patrz, gościu minął typa, nie?
Niebiescy padają, 20 metrów do...
Patrz, leży, leży. Leży w budynku.
W wejściu.
Tak, po prawej stronie leży.
Czekaj, zaraz zadymię najpierw, żeby nie widział, jak wchodzę.
Dobra.
Podnoszę cię i wiesz, w którym miejscu jest, to go wykosisz.
Co ty gadasz? Ja pierdzielę.
Ja dostałem. A, jeszcze leży. Tym samym...
Patrz ty, ja pierdzielę. Coś mi się zbugowało i nie mogłem go zabić, nie?
No, jest tutaj. To jest taka stara miejscowa, jak...
A nie, sorry.
Zrobił nas.
W kodzie jest całkiem inne ustawienie, nie? Tam celujesz L2 i R2 strzelasz. I mi tak się popierdzieliło, że zrobiłem to samo. Czaisz to? <laughs> Ja pierdzielę, nie? Dobra. Wchodzę na górę.
Ja tutaj jednego skosiłem.
Dobra, okej. Jestem z tobą tutaj.
Zaraz mistrza tu ściągnę. Czemu nie mogę wyjść?
Idę na górę.
Podnoszę go. Pluton Crew ogólnie granie.
Tak, tak. Tak, właśnie chciałem wam powiedzieć, że ogólnie gra Pluton Crew, ale chłopaki akurat są na swojej imprezie. Ale naprawdę są bardzo dobrymi graczami, także jeżeli będziecie chcieli dołączyć do Plutonu Crew, zapraszam, wbijajcie na Battleloga, battlelog.com, Battlefield i zapraszamy.
Tutaj jestem na echo jak coś, tylko że ktoś tu siedzi. Jakby coś to...
Ja idę na D. Nie wiem, czy tu przejdę. Mam go! Drugiego. Nie mam.
Gdzieś tu był, ktoś go zabił. Nie, jest dalej.
A! Kurde mać, ale to było dobre. Przeskoczyłem przez tą taką zaporę, nie?
Mhm.
I miałem gościa dosłownie przed sobą, a on był obrócony plecami do mnie. Zabiłem jednego, a drugi mi spierdzielił, nie?
Dobra, jesteś tutaj, widzę na E. Idę do ciebie.
Mhm. Był jeden, ale dostał. Także możemy spokojnie gdzieś do Brawo iść.
O, dobra, super.
Pewnie na moście zaraz będą snajperzy poustawiani, także...
Mhm. Idę za tobą.
To dobrze, podniesiesz.
Dostał.
<laughs> Dzięki wielkie.
<laughs> Dobra, jest jeszcze jeden.
Jest, schował się za ścianą zaraz. Po lewo, o tutaj.
Dostał seryjkę, kurde, zaraz zginie. Ty, gdzie on jest? Jest na górze. O kurde. Jeszcze jeden.
I będziemy mieli plecy zaraz. Ja pilnuję pleców.
Dobra, wykosiłem ich. Mam ich, mam ich. Masak, dobra.
Jest na górze na 100%. Ale się minąłeś z nim, dostał.
Dobra. Tak, minąłem, ale go zabiłeś. Dobra, super, jest okej.
Niebieskiego podniosę, aby...
Będą szli na pewno tutaj do nas zaraz.
No już echo wzięli, to chwila, moment na schodach będą wiesz... Schodzić będą tędyk.
Czołg jest. O, w mordę. Ja pierdzielę. Spierdzielam, ty. Dobra, na D jestem.
Idę, idę.
Dobra, na dymie, żeby czołg mnie akurat nie mógł zauważyć.
O kurde. Ale już zaraz będziemy mieli towarzystwo, już goni za mną. A, dostał.
Co goni?
<laughs> Gościu na delcie, no.
Typek? Dobra.
Zaraz będę obchodzić.
Co ty gadasz?
No, tylko że nie wiem, czy jeden wyskoczył, a od echo będą szli na 100%.
Nie ma nikogo. A, odecho, no, no, no. Dobra. Ja tu idę.
Tylko teraz nie wiem, czy to przejść. Coś słyszę.
A ty, no co ty, jaki fuks, typek ma tylko 1% życia, nie? Nie wiem, jakim cudem.
Gdzie jest? Taguj go.
Jak idziesz na echo, o, jest po lewej stronie dosłownie. Ale go nie widzę. Możesz mnie odrodzić. Na spokojnie. Dobra, dziękuję.
Gdzie?
Dobra, mam jednego.
Delta nam schodzi znowu.
Dobra, wstawaj niebieski. Ty, leży na dole.
I to jest nie...
Leży i jeszcze jeden idzie. Trzech. Idą. Zginąłeś?
To dawaj do mnie, bo ja przy delcie jestem teraz.
Dobra, okej.
Ale to...
Tak to w ogóle widzowie, już wcześniej nagrywaliśmy jedną mapę normalnie, nie? Ale wyobraź sobie, że nie włączyłem nagrywania, nie?
O.
To jest chyba najgorsze, bo no, powiem wam szczerze, że zarobić nam tam szło, ale no błędy się zdarzają chyba najlepszym, także no trochę słabo, nie? Dobra, ale jeździ tam cały czas czołg, ja nie wiem, co on w ogóle odpierdziela, ale on ani nie walczy, ani nic, tylko tak sobie chyba jeździ.
No zwiady przyszedł.
Nowy olej, wiesz, wymienił, musi przejechać 1000 kilometrów. <laughs>
Jestem tutaj, na górze są na 100%.
Dobra, idę.
Gdzieś słyszałem od strony tu pociągu kogoś.
Na górze są, chyba jeszcze są wyżej, mi się wydaje. Za mną.
Trzymaj się tam, trzymaj, czekaj.
Patrz, dostałem. No nie, no kurde mać.
Ja wiem, ale wiedziałem, że dostaniesz, bo <laughs> widział ciebie, a nie mnie.
No, no. I się skupił wtedy tylko na mnie, a ja nawet nie wiedziałem.
O, schowaj się, dobra.
Znowu, ty. <laughs>
Teraz ja dostałem.
Ja też, ty.
<laughs> Dobra, trudno.
No. Ja pierdziu, no. Masakra.
Trzeba iść coś wziąć, tutaj jest Bolek.
A powiedz mi, ile optymalnie trwa runda normalnie, tak? 40 minut?
Czasowo masz chyba nie pamiętam dobrze, wiesz, nigdy nie grałem tak, że cały czas wykorzystuję.
Chciałem, sorry, Bolber.
Zawsze jest tak, że kończy się ticketami, nigdy przeważnie remisem.
No. A czy nie, mi chodzi, jak zaczynamy rundę, przykładowo od startu, czy jest na samym górze...
Rozumiem, nigdy nie zwróciłem uwagi na to, szczerze ci powiem.
Co ty gadasz? Aha, nie no. Właśnie tak się pytam, bo ja sam też nie zwróciłem uwagi, wiesz?
Mhm. Nie wiem.
Patrz, nie wiem, czy to ty, chciałem się odrodzić na tobie, tak mi się wydaje, zginąłeś, czy nie?
Nie.
Czy to nie ty byłeś?
Nie, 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 ja zginąłem przy echo.
Dobra.
Boxer, dobra, jesteś tutaj. Ktoś tu jest za nami w tym budynku, koło tym.
Ty jesteś... Czekaj, ty jesteś tutaj. O, dostałeś.
Jest tutaj, jest trzech. Nade mną, no.
No patrz, no ty nie. Powiem ci szczerze, że medyk, czekaj, jaką ma tam broń w ogóle? Jest tak słaba, zaraz ci powiem, bo nawet nie pamiętam, jak ona się nazywa.
No zależy jaką tam.
Zaraz zobaczę. To jest typ 100 i jest do dupy.
Ja uczyłem się tak na typie 100. Ale nie, dobrze mi się grało, ci powiem osobiście.
No bo ona ma ogólnie szybkostrzelność dobrą, nie? Ale jeżeli chodzi...
Tak. A ty... Tak, no powiem ci, utrzymać odrzut ma też spory.
Tak, i obrażenia też ma słabe, nie?
Mhm.
No ale szybko zabije.
Tak, to fakt. Ja zawsze, wiesz, celuję w głowę i ona ma taki odrzut, że no jest ciężko utrzymać, wiesz jak to w sumie, jak gramy na konsoli, to nie jest tak łatwo, nie?
Mhm. Jest tu ktoś pewnie na górze, jak jesteś na echo, tak?
Myślałem, że...
Jesteś.
Tak.
O, dostaję niebieski tam.
Dostał, widzę też.
Także, ale już chyba zabili go.
Claymore to jest jego?
To zależy, jak podejdziesz do niego i masz... Jak masz do rozbrojenia, to nie, no zależy, jak widzisz, podejdziesz, a jak...
Aha.
O, ktoś tu jest.
Ja czasem tak nie sprawdzam, bo za długo bym musiał celować. <laughs> Wiesz, zanim bym wycelował, to... Dobra, idę. Na E jest czołg.
Kurde, dostałem na echo. Wchodzą tutaj do echo wchodzą.
Kurde mać, nie, to chyba nie dla mnie broń, nie? Masakra. Ja biorę chyba szturmowca.
Bolek jest tutaj, jest nasz tego.
Ale zobaczymy tu.
O, ale się odrodziłem na nim prosto, od razu mnie zabili.
Czołg, mogę wejść do czołgu? Ja chcę wejść do czołgu. Czemu nie mogę wejść do czołgu? Bo jakiś się...
Może pełno.
Ty, mam czołg? Ty, dawaj do mnie. <laughs> Mam czołg. Dobra, zrobimy to poczną rozpierduchę.
<laughs> Ja ci powiem szczerze, że ja nie umiem grać czołg.
Co ty gadasz?
Nie.
Kurde, w czwórce mi się fajnie grał czołgiem i w trójce, nie? A tutaj w piątce jest ciężko, ci powiem. Bardzo ciężko.
Ciężko jest rozwalić czołg.
Jest, mam go. Tak, ucieka mi.
Ja tu jestem tutaj skampiony. <laughs> Koło tej skrzynki z tym. Z amunicją.
Mam go. Dostał. Ja Tigerem w ogóle jadę, nie?
On gdzieś go słyszę, albo nie, gdzieś koło ciebie chodzi. Na 100%.
On jest na końcu, jak jest masz E, to na wprost i na końcu jest. Kurde, z RPG mi pocisnęli.
O kurde, dostałem.
Kurde, mać, gdzie oni są? Tak, coś tu jest na E, nie? Ale nie wiem gdzie.
A gdzieś pod spodem pewnie. Pod tym, nie? Jak to jesteś na górze, tak?
Na pewno, kurde.
No niebiescy są tam, nie wiem.
Tak, tak.
Dobra, to ja lecę tutaj sobie boczkiem, wezmę deltę.
Dawaj, ładuj.
Claymory porozstawiam co po co.
Patrz, walą do mnie, kurde Maciej. No skąd on wali do mnie?
Jestem.
A tam jest zasraniec. Normalnie go nie widziałem, nie?
My przy delcie jesteśmy, ale ktoś tu jest na 100%, bo jest
A, no i lipa, kurde mać. Dostałem.
No słuchaj, jest ciężko rozwalić czołg, ale ci powiem w BF-ie 5, ale ci powiem, że jeżeli się dwóch weźmie za ciebie, to nie masz szans. <laughs>
No to jak gościu po lewej stronie wali do mnie z RPG-a? Kurde mać, ja pierdzielę. Był, jest tam na górze. Z FG42. Ty, co się zbugowało? Co się dzieje? Ty, w ścianie jestem. <laughs> Dobra. Odrodziłem się na tobie.
Ktoś tu jest jeszcze. O,
Jest czołg, czołg. Dopiero co wylazłem, kurde, już dostałem. Dobra, podnosi mnie. Dostał. Leżę. Czołg tu cały czas jest, kurde mać.
uciekaj od razu stąd, bo wali.
O, znowu dostałem. Patrz, leży po prawej stronie, jak wychodzisz. Lewa, prawa strona.
Jeden.
Plecy, plecy.
Dwóch. Dwóch było. Dwóch.
Tak, trzech nawet, bo jednego zabiłeś i dwóch jeszcze zostało. Po prawej jednej i po lewej. Ja pierdzielę, masakra.
Cwaniaki. Stary numer z odkurzaczem.
No. Dobra, bierzemy tego jeszcze. Dobra, odrodziłem się w sumie na plecach czołgu, ale on mnie i tak widzi. Ja pierdzielę.
To delta co schodzi? Schodzi, idzie w górę? Nie wiem.
Dobra, dostał. Czołg rozwalony.
Kurde, leżą w tym samym miejscu na tej delcie.
No cały czas, nie ruszałem się, co ty.
Bez kitu. No. Na drugim. A tu w ogóle z drugiej strony też nasz to także. Ja
Jeszcze nalot jest. Artyleryjski. O w mordę, co tu się dzieje? Kurde, mać. Dobra, mam plecy, plecy. A, jeszcze czołg, jeszcze jeden czołg. Churchill.
Ja tu na delcie naszych podnoszę, ale w tym dymnym nic nie widzę.
Co ty, tam jest masakra. Tam jest taka rozpierducha. Ale są po prawej, patrz, wyłazi. Dobra, odrodziłem się znowu na D.
Są cały czas pieruny jasne.
Trzeba było im plecy zrobić jakoś delikatnie, ale...
Ale są dobrze uzbrojeni, kurde, i się cały czas, wiesz, tam kryją. Ja nie wiem, czy do nich się da normalnie dojść plecami. Ale chyba tak. Patrz, porozstawione są.
Kurde. Dostałem, chciałem im zrobić plecy, snajper mnie zdjął od brawo. Także uważaj jak coś.
No dobra, to są te nasze claymory.
Dobrze by było, żebyśmy wzięli coś więcej, bo to zaraz się skończy.
Tak. Właśnie lipa tak szybko, kurde. Plecy. Dostaję po prawej.
Ale jak to się mówi, wygra lepszy, nie?
Tak, dokładnie tak. Widziałem tam gościa.
Idę koło ciebie.
Mostem idą.
Dobra.
Widzę gościa już. Dostał. Mam go. Dostał. Może im zrobię plec.
Kurde. No. Dostał.
Mam ich. A, czołg znowu.
O, masz gościa przed sobą.
Ja pierdzielę.
Podnosiłeś akurat, zauważyłem, chciałem się zrespić.
No, chciałem. Tak, chciałem go podnieść, wiesz, żeby kurde ktoś mnie jeszcze wspierał, bo mówię, ty, ciebie już nie ma, nie? Masakra, nie? No dobra, to nic, lecimy dalej, nie? Dobra, D jest przejęte, C, A, B mają, tak? A czołg jest obok B. Tam łupie, nie? Ja go i tak nie mam z czego tam rozwalić. Nawet gdybym chciał, to i tak lipa, nie? Ale walą do mnie, no dostałem teraz właśnie od... No, dostałem.
Ja jestem przy Charlie, także jak coś, to dawaj.
Dobra, już idę.
Jest ktoś tu jeszcze na Charlie jest, ale...
Dobra, jestem na Charlie. Po lewej stronie. Oznaczył mi się. Jest na górze.
Jest, no.
Ja, kurde mać. Ja wiesz, ja popatrzyłem się już na górę, żeby iść, nie? A on był akurat z boku.
Tam gdzieś też niebiescy giną.
On jest na tym, na pierwszym piętrze.
Masakra.
Masakra, nie? Kurde mać.
Jest grubo. Idę, idę, idę. Tutaj Bolek leży jeden z naszych.
O, idę tam do góry. Będę miał ich od razu po prawej stronie, ale no już się odradzałem, także kurde.
No dobra, to chyba niebiescy zrobią robotę.
A, się zdygałem.
Ładnie się to wzięli trzy nasze teraz, ale mi się zdaje, że trochę za późno.
Ale jest nalot. No. Kurde, teraz jest pełne skupienie, nie?
Kurde, cię. Z mostu uważaj, na moście jest, u góry.
Gdzie był? A!
Schowaj się, o tak jak stoisz.
Dobra. Już, wstawaj.
Dzięki.
Spoko. Powiem ci, że nigdy tak nie robiłem, wiesz, rzucałem dymnego i ratowałem, albo cokolwiek, nie? Kurde, masz dobry to jest pomysł. Patrz, plecy.
No, snajper.
Patrz, dostałem. Kurde mać, uważaj.
Ja też zaraz zostanę, uciekaj.
A, kurde.
Ale ruszaj się. <laughs>
<laughs> Slalomem, slalomem.
Trzeba się przejść po niego. A z drugiej strony nasz snajper i tak się strzelają, nie?
No. <laughs> Patrz, co to było, ty, parkour zrobiłem, nie? Zobaczcie sobie na filmiku, kurde. Co ja go teraz odwaliłem.
Dobra. A ja tego snajpera, co strzelał do nas, skasowałem.
To dobrze, kurde, bo już mnie denerwował, nie? Dobra. To jest czysto.
Te Charlie, ja jestem też przy tym Charlie, ale tu zaraz chyba mi się zdaje, że...
Ja idę za tobą. Ty rozbroiłeś się?
Nie, nie, ja postawiłem. Dla przypadkowego przechodnia.
<laughs> Haha. <laughs> Dobrze.
<laughs> Darmowy kill czeka, nie?
Kurde, gdzie oni są? No, ja mówię takie, wiesz, no gdzie oni są? Dawać 5, 10, 15, nie? A nagle hep.
Zaraz wyjdziesz za zakrętu i <laughs> spotkasz ich.
No, jak mówiłem, ty, dostałem. Ledwo się wychylę, nie? I dostaję. Dobra, odradzam się na tobie. Jest czołg, ja pierdzielę, ja, wiesz co, ja idę stąd, nie? <laughs> O,
Daję, czołg dał radę. Zabił mnie też.
dostałeś, nie?
Tak. Ale szybka runda. Ale mało, niebiescy ogólnie mało podnoszą, to jest jedna z zasad, wiesz.
To jest... Tak, ale to też jest duży minus, nie?
Słyszę kogoś po moście, wysoko chodzi, także uważaj.
Dobra. Jest czołg.
Przejdę się. Ja wiem, że jest, ale ja przejdę się tu, może nie zauważy.
Dostał. Idę na górę. Masz kogoś?
Nie widzę tutaj. Ale z dołu ktoś strzelał do mnie, także zaraz, zaraz będę miał.
Dobra. Jest, jest, jest. Za tobą. Za tobą, za tobą.
Spokojnie.
Położył się. Dzięki.
O, widzisz go, to możesz go zaraz wykończyć śmiało.
Patrz, jeszcze jest kolejny za mną. Patrz, ja...
No, jest ich tutaj na Alfie. Wyczaili po prostu, że tu jesteśmy.
Ostrzelał mnie ten z tyłu. Tak. Tak, tak. Ale wyczaił mnie w ogóle już jeden. Ostrzelał mnie i drugi już mnie wykończył, nie? A on się położył, miał czystą celność, a mi wiesz, ja zacząłem strzelać, to broń szła mi do góry, nie? Dobra, na żywioł, kurde, bo to już jest przesada. No, jeszcze nie dali mi go zabić. Ja pierdziu. No, nie, to dzisiaj nie jest mój dzień. <laughs> Dobra, dzięki.
Spoko. Jeszcze nie zaliczyło ci killa, także na koniec.
Tak. To się nazywa po prostu pech.
No, życie. <laughs>
<laughs> Ale dobrze powiedziane, nie? No nic. Także więcej skupieniu się na tym, co się mówi, a więcej się trzeba skupić na graniu, nie? <laughs>
Otóż to.
Dobra, to chyba byłoby na tyle, nie? Byśmy mogli już dzisiaj zakończyć. Pierwszą część w sumie z Battlefield 5. Także dziękuję za obejrzenie mojego drugiego filmiku. Nie, trzeciego, bo już drugi już wylądował na YouTube, to już będzie trzeci. Także jeszcze raz dziękuję za obejrzenie mojego filmiku. Subskrybujcie kanał, lajkujcie film oraz na jakiś miły komentarz też będzie mile widziany na moim kanale. Dzięki, Piotrek, za grę.
Dzięki wielkie, łapy w górę.
Tak, trzymajcie się i do usłyszenia. Na razie, hej.
Elo.